Witajcie! Dziś zabieram Was w podróż do roku tysiąc sto dziesiątego na burzliwe pogranicze polsko-czeskie, gdzie rozegrała się jedna z mniej znanych, a zarazem kluczowych bitew średniowiecznej Europy. Bitwa nad rzeką Trutiną. Wyobraźcie sobie świat, gdzie Polska, Czechy, Węgry i Niemcy toczą ze sobą niekończące się spory. Władcy zawiązują zdradliwe sojusze, łamią przysięgi i prowadzą krwawe wojny. Czy w tym chaosie jedna bitwa mogła odmienić bieg historii? Zostańcie ze mną, by poznać jej kulisy. Bolesław Krzywousty, władca Polski, był wtedy młodym, ambitnym księciem. Jego ojciec Władysław zmarł kilka lat wcześniej, a Bolesław już od kilku lat z powodzeniem umacniał swoją pozycję, szczególnie po pokonaniu brata Zbigniewa. Ale jak doszło do tego, że ten młody książę zdecydował się na konfrontację z Czechami? Czechy były odwiecznym rywalem Polski na południowej granicy. Każde z tych państw chciało dominować w regionie, a w dodatku miały wspólnego wroga – Cesarstwo Niemieckie, które dążyło do podporządkowania sobie zarówno Polaków, jak i Czechów. Przyczyną konfliktów była także ambicja Bolesława Krzywoustego. Książę pragnął wykorzystać zawirowania polityczne w Czechach i osadzić na tronie księcia czeskiego Sobiesława. Na tronie Czech w tym czasie zasiadał Władysław pierwszy, brat Sobiesława. Sobiesław przebywał na wygnaniu w Polsce, zabiegając o wsparcie Bolesława w walce o przywrócenie go na tron Czech. To nie wszystko, co motywowało Bolesława Krzywoustego do działania. Jego celem było wzmocnienie granic Polski, a także próba zyskania większej kontroli nad Śląskiem i terenami przyległymi, które od lat były przedmiotem sporu z Czechami. Czesi, widząc w Krzywoustym zagrożenie, szykowali się do obrony swoich ziem. Polski książę zaczął zbierać siły, a na jego wyzwanie odpowiedziało rycerstwo ze Śląska, Wielkopolski i Mazowsza. Po drugiej stronie stały oddziały czeskie pod wodzą księcia Boriwoja, brata Władysława pierwszego. Niektóre źródła podają, że to król Władysław osobiście dowodził. Na początku tysiąc sto dziesiątego roku Bolesław rozpoczął marsz na południe, zmierzając na ziemię czeskie. Po przebyciu wymagającej górskiej trasy wkroczył do Królestwa Czech.
Na prośbę Sobiesława oraz z uwagi na specyfikę działań wojennych przemierzał kraj wraz z wojskiem, unikając grabieży. Jednakże wobec nieustępliwej postawy Czechów doszło do starcia zbrojnego. Według relacji kronikarza Kosmasa bitwa miała częściowo toczyć się w nurtach rzeki Trutiny, choć Gal Anonim przedstawia te wydarzenia inaczej. Obie armie wiedziały, że tu na tym trudnym terenie rozegra się starcie, które może zdecydować o losie regionu. Bitwa nad Trutiną była brutalna i zacięta. Obie strony zdawały sobie sprawę, że wynik tej konfrontacji może mieć ogromne konsekwencje. Bolesław Krzywousty postawił na bezpośredni atak, licząc na zaskoczenie przeciwnika. Jego rycerze zaatakowali z impetem, jednak teren, rzeka i las sprawiły, że walka była niezwykle trudna. Czesi początkowo bronili się skutecznie, wykorzystując naturalne przeszkody i swoje doświadczenie. Jednak siły polskie w końcu przełamały ich linię. Krzywousty osobiście brał udział w walce, co nie tylko podniosło morale jego wojsk, ale także pokazywało jego determinację. Po kilku godzinach zaciętej walki Czesi zostali pokonani, a Polacy opanowali teren. Zwycięstwo nad Trutiną miało duże znaczenie dla Bolesława Krzywoustego. Bitwa pokazała, że młody książę potrafi nie tylko umacniać swoją władzę wewnątrz kraju, ale również skutecznie odpierać zagrożenia zewnętrzne. Dla Krzywoustego była to kolejna cegła w budowie jego pozycji jako jednego z najważniejszych władców regionu. To zwycięstwo nad Czechami przyczyniło się również do umocnienia granic na południu, a także pozwoliło Bolesławowi skupić się na dalszych planach ekspansji na Pomorzu. Dla Czechów klęska była bolesna. W następnych latach pozycja Polski w regionie rosła, a Krzywousty umacniał swoją władzę i reputację.
Bitwa nad Trutiną nie była największym starciem w historii Polski, ale miała ogromne znaczenie strategiczne. Pokazała, że Polska pod rządami Bolesława może skutecznie walczyć z sąsiadami i bronić swoich interesów. Bitwa nad Trutiną jest doskonałym przykładem na to, jak lokalny konflikt o granicę mógł kształtować przyszłość całego regionu. Ambicje, determinacja i siły młodego władcy Bolesława Krzywoustego wprowadziły Polskę na ścieżkę wzrostu i rozwoju, która trwała przez następne dekady. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeśli interesują Was kolejne opowieści o średniowiecznych bitwach i ambitnych władcach, zostańcie ze mną. W kolejnych odcinkach przyjrzymy się kolejnym wydarzeniom, które wpłynęły na historię Polski i Europy. Do usłyszenia.